Mną jest Patryk Boro. Witam Cię, Patryku, bardzo serdecznie.
A witam Was również bardzo serdecznie na mojej imprezie.
Patryk, niezwykle się cieszymy, że zostaliśmy tutaj zaproszeni, bo nie wiem, czy wiecie, drodzy Państwo, że na imprezy organizowane przez Patryka przychodzi około dwóch tysięcy ludzi. Myślę, że dzisiaj także będą tłumy, ponieważ szykuje się niezwykły wieczór pełen atrakcji.
Tak, szykuje nam się wieczór pełen atrakcji, mimo niesprzyjającej pogody, więc musieliśmy wszystko przenieść do środka. No ale wieczór mamy naprawdę pełen atrakcji, a ja te atrakcje już przeżywam od kilku tygodni. Między innymi z naszą y, główną gwiazdą dzisiejszego wieczoru, czyli francuską gwiazdą Gabano Maneng, który jest y, modelem między innymi Chanel, Kenzo, Dolce and Gabbana, jak i również ma swój program, francuską wersję Kawalera do wzięcia, już drugą edycję. No i dzisiaj jest oczywiście z nami, ale to również Państwo będziecie mogli na pewno wywiad z Gabano zobaczyć w waszej telewizji. Ja się cieszę przede wszystkim, że przyjechaliście już drugi raz na moje zaproszenie, bo to naprawdę bardzo miło was gościć.
Patryk, ty organizujesz taką imprezę po raz dwunasty. Powiedz mi proszę, jak dużo pracy musisz włożyć w to, aby te imprezy były tak fantastyczne?
Jak mam być szczery, jeszcze nigdy nie włożyłem w żadną imprezę tutaj, która się odbywa na dachu, na żadną edycję Celebration Rooftop Party nie włożyłem tyle pracy, ile teraz. Ani, ani pracy, ani środków to mi się jeszcze nie zdarzyło. Zdarzyło mi się to teraz po raz pierwszy. Zebrać wszystkich ludzi, nasze gwiazdy, naszych celebrytów, jak i tych celebrytów z Francji, którzy no, mają większe wymagania niż te polskie gwiazdy, na nieszczęście. Więc dzisiaj pierwszy raz doceniam polski showbusiness, naprawdę, tak jak nigdy go nie doceniałem, to dzisiaj pierwszy raz go doceniam, bo naprawdę mamy o wiele, wiele mniejsze wymagania niż ci ludzie za granicą, jak przyjeżdżają do naszego kraju. Więc pracy naprawdę bardzo dużo.
Może lepiej tego nie mów głośno, bo po emisji tego wywiadu zaraz i nasze rodzime gwiazdy zaczną więcej wymagać. A dzisiejszy wieczór jest wyjątkowy również dlatego, że twoja agencja świętuje pewne bardzo ważne wydarzenie.
Tak, i to jest dla mnie bardzo niesamowity sukces, no bo jak sami wiecie, jest w Polsce bardzo dużo imprez. Niektóre nagrody się kupuje, niektóre nagrody się dostaje. No i to jest właśnie ta nagroda, którą naprawdę dostaliśmy dzięki głosom. Dzięki głosom tym ludzi, którzy właśnie teraz są za ścianą i którzy świętują razem z nami. Świętują ten prawdziwy sukces, czyli sukces rzeczywiście niekupiony, sukces naszej firmy, na którą pracowaliśmy już ósmy rok. No coś niesamowitego. W końcu teraz jesteśmy liderem biznesu magazynu Law Business Quality, a według mnie to jest bardzo duże osiągnięcie. No i co najważniejsze, przegoniliśmy wszystkich, wszystkich zdobywając najwięcej głosów ze wszystkich, dlatego zrobiłem imprezę.
Gratuluję Ci tego z całego serca. No myślę, że powód naprawdę zacny do świętowania, ale w czasie tej imprezy, oprócz tego, że będziemy mogli także porozmawiać z Krzysztofem Rutkowskim, z gwiazdami świata mody, także odbędą się pokazy.
Tak jest. Pokaz oczywiście i znowu polsko-francuski, czyli Agnès Wuyam.
Czyli nasza Agnieszka przyleciała razem ze swoją delegacją francuską, czyli z Gabaną Manek, z Samem Labidi. Sam jest akurat producentem pokazów w Dubaju, w Mediolanie, we Francji. Akurat miałem teraz okazję być w Toulouse na jego imprezach i naprawdę robi trochę gorsze ode mnie.
Patryk, uwielbiam Cię za Twoją skromność. Powiedz mi proszę, jakie masz plany na najbliższą przyszłość? Oczywiście zajmiesz się na pewno e, także swoją firmą, organizowaniem e, eventów, e, takich jak właśnie ten, ale co jeszcze? Zbliżają się wakacje, zamierzasz odpoczywać, czy raczej, raczej będzie to dla Ciebie okres ciężkiej pracy?
Właśnie się zastanawiam, kiedy ostatni raz naprawdę wypoczywam, bo ja nawet na wakacjach niestety mam pracę. Ale ja kocham swoją pracę, jestem od niej uzależniony i to jest akurat fajne, jeżeli człowiek kocha swoją pracę. Ale teraz przede wszystkim za tydzień wylatuję do Paryża, mamy czternastego, yy, czternastego, Jezu, czternastego maja <laughs> właśnie, czternastego maja robimy dużą imprezę w związku z Dniami Europejskiego Dziedzictwa Narodowego.
Maja?
czternastego maja natomiast bierzemy udział w imprezie, która odbywa się w ambasadzie Polski w R P w Paryżu, czyli w tym Pałacu Monakijskim. A później znowu wracamy do Tuluzy, więc w Polsce będę dopiero za jakiś miesiąc robił kolejną edycję dwudziestego. Już wiem, że dwudziestego trzeciego czerwca odbędzie się kolejna edycja Celebration Rooftop Party i tym razem nawet jak będzie zła pogoda, to i tak robimy na moim ukochanym tarasie. Ponieważ on zawsze przyciąga dużo ludzi, przyciąga, po, przyciąga pozytywne emocje i ludzie nigdy nie wracają do domu przed godziną szóstą.
No ja myślę, że to jest w sam raz godzina, aby zakończyć imprezę albo może ją kontynuować na jakimś afterparty. O tym też musicie pomyśleć. Patryk, życzę Ci z całego serca, aby na pewno dwudziestego trzeciego nie padało. Będę trzymała kciuki za pogodę. Tak, już teraz wiem, że, że nie będzie. No i oczywiście powodzenia
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. I dziękuję bardzo za obecność na mojej imprezie. Mam nadzieję, że teraz w tym momencie już przestanę się stresować całym dniem i będziemy tylko wznosić toast za telewizję A T V.
i za Paryż.
Odbierać te telefony.
Dokładnie. Dziękuję.